Na początku roku odbył się konkurs fotograficzny o nazwie Zimowe Inspiracje, zorganizowany przez Czarneńskie Centrum Kultury pod patronatem Nadleśniczego Nadleśnictwa Czarne Człuchowskie. Do końca lutego do konkursu nadesłano około 70 zdjęć. Ze względu na to, że Czarneńskie Centrum Kultury nie wyznaczyło sztywnych granic, miały one bardzo rozmaitą tematykę. Przedstawiały zarówno krajobrazy, przyrodę, architekturę, jak i ludzi. Jury powołane przez organizatora miało więc nie lada problem, aby określić, które prace są najlepsze. Po burzliwych dyskusjach udało się jednak wyłonić zwycięzców. Oficjalne ogłoszenie wyników oraz wręczenie nagród odbyło się w poniedziałek 25 marca.
Witam bardzo serdecznie wszystkich na rozstrzygnięciu, podsumowaniu i wręczeniu nagród laureatom konkursu fotograficznego Inspiracje Zimowe. Witam bardzo serdecznie w Czarneńskim Centrum Kultury. Witam przede wszystkim uczestników konkursu, bo to dzięki nim się spotykamy w dniu dzisiejszym i dzięki nim będziemy mogli obejrzeć wspaniałą wystawę fotograficzną, a jest to dorobek właśnie konkursowy i twórczość tych uczestników. Witam bardzo serdecznie zaproszonych gości.
Kiedy gospodarz spotkania, dyrektor CCK pani Marzena Kaczmarska, powitała wszystkich zebranych, głos zabrała pani Lidia Andrusieczko, instruktor CCK i zarazem koordynator konkursu.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Jest mi niezmiernie miło, że jest Was tutaj dzisiaj tylu. To znaczy, że konkurs cieszył się dużą popularnością. Z tego, co widać po wystawie, było Was 25 w kilku kategoriach. Pierwsza kategoria to kategoria dziecięca i tutaj mamy najmłodszych uczestników, bo dzieci, które brały udział w tym konkursie, mają po 7-8 lat i myślę, że jak za chwilę się Państwo przekonacie, warto, warto i jeszcze raz warto dzieci angażować do takich właśnie zadań, bo w ten sposób na pewno się nam rozwijają. W tej kategorii udział wzięło 7 osób. W drugiej kategorii była to kategoria dzieci, właściwie źle mówię, młodzież gimnazjalna oraz uczniowie szkół ponadgimnazjalnych i tutaj było 8 osób i w kategorii dorośli 10 osób.
W sumie zdjęć jest około 70. Konkurs zakładaliśmy, że będzie tylko dotyczył mieszkańców naszej gminy, ale jak się okazało w trakcie, zainteresowanie było duże właśnie mieszkańców spoza terenu naszej gminy, dlatego też wprowadziliśmy zmianę w regulaminie i otworzyliśmy nasz konkurs na szerszy obszar. I jak się za chwilę Państwo przekonacie, mieliśmy nawet pana, który mieszka koło Opola i wystartował w tym konkursie, no jak się okaże za chwilę, dość z dobrym wynikiem. <laughs> Promocja działa, tak. Konkurs w tym roku był bardzo szeroko rozpowszechniony wszędzie, gdzie było to możliwe, właśnie dzięki naszym mediom, o których wspomniała pani dyrektor, dzięki pracy naszego pana promotora Karola Dobienia, który opracował fajne, fajne plakaty i dzięki temu właśnie myślę, wy tutaj dzisiaj z nami jesteście. Założenia konkursu były tak jak podobnie przy konkursie jesiennym. Należało wykonać 3 zdjęcia, format A4, 20 na 30. Zdjęcia należało dostarczyć do nas. No i tutaj, tak jak pani dyrektor powiedziała, zebrała się komisja, która dokonała wyboru. W komisji byli pan Andrzej Remus, telewizję TV Czarne i pana Irka Czerniawskiego reprezentował pan Marcin Dęga, a Nadleśnictwo Czarne Człuchowskie i pana reprezentował pan Andrzej Dunaj, a Tygodnik Człuchowski pan Wojciech Piepiorka. I przewodniczącym komisji został jednogłośnie oczywiście <laughs> pan Wojciech Piepiorka. Zimowe inspiracje, a więc temat bardzo, bardzo, bardzo szeroki. I tak jak widać po wykonanych zdjęciach, każdy szukał swojej odpowiedzi na postawione zadanie. Ja osobiście jestem bardzo zadowolona z tych prac, bo są one naprawdę ciekawe i cieszę się, że jest to nie tylko krajobraz, ale również inne poszukiwania.
Kiedy pani Lidia Andrusieczko przybliżyła zebranym zasady i przebieg konkursu, przyszedł czas na ogłoszenie wyników.
Zacznę od kategorii najmłodszej oczywiście i będą to dzieci. Zaczniemy od wyróżnień i pierwsze wyróżnienie otrzymuje Nikola Wojciechowska. Drugie wyróżnienie otrzymuje Maja Kawczak. Zapraszamy Maję. Trzecie Julia Andrusieczko. Zapraszamy Julkę. I czwarte wyróżnienie Barbara Maszczak.
A o wręczenie nagród poproszę pana Marka Zenela.
Trzecie miejsce Małgorzata Maszczak. Drugie miejsce Miriam Wąsowicz. No i poprosimy jeszcze Benia, oczywiście Wąsowicza. To jest zgrany duet, jak zresztą Państwo się za chwilę, zresztą oglądając już wcześniej wystawę, przekonaliście się Państwo, że jest to rodzina, która od dawna zajmuje się fotografią i dzieci również biorą udział w naszych konkursach.
Pięknie się zajmuje fotografią. Proszę bardzo. Czy jeszcze jakiś taki drzeworyt czy coś?
Proszę Państwa, przechodzimy do następnej kategorii, a to kategoria uczniowie klas gimnazjalnych i ponadgimnazjalnych. I w tej kategorii są również wyróżnienia, podobnie jak i w pierwszej. I wyróżnienie otrzymują Aneta Kowalczyk, uczennica również Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Czarnem imienia Jana Pawła II oraz Krzysztof Ginda. Zapraszamy Krzyśka. Uczeń trzeciej klasy Szkoły Agrobiznesu w Człuchowie.
A o wręczenie nagród poproszę zastępcę przewodniczącego Komisji Oświaty i Kultury, pana Tadeusza Żyłę.
No i teraz miejsca. Trzecie miejsce otrzymuje Aneta Kowalska. Zapraszamy Anetę. Aneta jest również uczennicą Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych w Czarnem. Drugie miejsce Paulina Zasuwa. Zapraszamy Paulinę. Paulina jest uczennicą pierwszej klasy liceum o profilu policyjnym, również w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Czarnem.
Brawa, proszę.
No i pierwsze miejsce w tej kategorii otrzymuje Łukasz Andrusieczko, uczeń pierwszej klasy Technikum Organizacji Reklamy w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych w Czarnem.
I o wręczenie nagród poproszę pana nadleśniczego.
No i trzecia kategoria, jak się Państwo domyślacie, dorośli. Trafili nam się dorośli w tej kategorii i tak jak poprzednio są również wyróżnienia.
I to całkiem zdolni.
No właśnie, całkiem zdolni, pokazują się już u nas od kilku ładnych lat. Mam nadzieję, że tak dalej będzie. A więc wyróżnienie w tej kategorii otrzymuje pan Zdzisław Wąsowicz. Wyróżnienie dla pana Zdzisława i dla pana Radosława Wikariusza. Zapraszamy pana Radosława.
A o wręczenie nagród proszę pana Piotra Zabrockiego, przedstawiciela Komisji Oświaty i Kultury.
No Miriam, akurat to zdjęcie, które zostało nagrodzone, to jest właśnie z tobą, wiesz?
A, czyli podwójna nagroda.
<laughs> To ten taki skok w zaspę.
Gratuluję. Oczywiście zdjęcie z Grabowca, czy skąd?
A więc
Nie, z Bronkowa i okolic.
Z Bronkowa, a i okolic. Gratuluję bardzo.
przechodzimy do miejsc. Trzecie miejsce pani Danusia Maszczak, drugie miejsce pan Łukasz Małka. Brawo dla pana Łukasza, dla żony, która tam też się pojawia, jest dzisiaj z nami. No i pierwsze miejsce, tak jak powiedziałam, dla pana Adama Skóry. To jest pan z miejscowości Otmice.
Nie, nie jest takie ciężkie.
Mam nadzieję, panie Łukaszu, że przyda się. Mamy naszych patronów medialnych i oni również ufundowali nagrody. I te nagrody sami oczywiście za chwileczkę Państwu wręczą. A więc pierwszy pan Andrzej Remus, nagroda pana Remusa to Mateusz Klocak, zapraszamy. Następny patronat medialny to TV Czarne, a więc pan Irek Czerniawski. A nagrodę otrzymuje pani Hania Zwolińska. Gratulujemy jeszcze raz. No i mamy jeszcze nagrodę Tygodnik Człuchowski i pan Wojtek powie kilka słów, a nagrodę otrzymuje pani, właściwie nie pani, Marta Zapletal.
W naszym przypadku ta nagroda ma dwa wymiary, jakby jest taki bardziej skromny wymiar, czyli kubek termiczny z logiem naszej gazety. Zaręczam, że kawa smakuje wyśmienicie. Tak, szczególnie można się rozgrzać robiąc zdjęcia zimą. Drugi, bardziej symboliczny wymiar tej nagrody to jest coś takiego, wymyśliliśmy sobie z organizatorami, że pewną formą nobilitacji dla laureata tej nagrody będzie możliwość opublikowania swojego zdjęcia z podpisem z imienia i nazwiska na naszych łamach. I będzie to zdjęcie na ostatniej stronie. Co tydzień mamy taką rubrykę, taki konkurs, czy znasz swój powiat. I staramy się docierać do jakichś zagadkowych miejsc we wszystkich zakątkach naszego powiatu, robić zdjęcie i potem pytamy czytelników, czy znają to miejsce. Kto zna, to otrzymuje taki kubek. No i Marta będzie miała za zadanie zrobienie takiego zdjęcia, a my w jednym z najbliższych wydań opublikujemy je, podpisując oczywiście imieniem i nazwiskiem. I myślę, że to będzie taka fajna pamiątka. A na razie kubeczek dla Ciebie.
I jeszcze jedna nagroda. Tą nagrodę ufundowała dyrektor Czarneńskiego Centrum Kultury, pani Marzena Kaczmarska. Otrzymuje ją
Pan Sławek Kurzawiński.
Szkoła jest potrzebna. Mamy tutaj swoich uczniów.
Kiedy wręczono nagrody we wszystkich kategoriach, głos zabrali zaproszeni goście.
Kto lubi fotografować, kto lubi przyrodę, kto lubi obcować z przyrodą, to dobry człowiek, a dobrych ludzi zawsze bardzo serdecznie witam w swojej firmie i nie tylko w firmie, bo w życiu również. I chciałem bardzo serdecznie pogratulować uczestnikom, zwłaszcza tym najmłodszym, bo myślę, że to, co najmłodsi robią, to już później na pewno będą robili. Także bardzo się cieszę i gratuluję jeszcze raz. Życzę wszystkiego dobrego, również z okazji zbliżających się świąt Wielkiej Nocy, żeby wam się szczęściło i w szkole, i w domu, a starszym, żeby się rozwijali. Bo jak powiedziałem, ludzie, którzy lubią przyrodę, to są dobrzy ludzie.
Szanowni Państwo, ja w imieniu wszystkich radnych samorządu, Panie Tadeuszu, Pana też, Pana Marka i tak dalej, chciałbym Państwu serdecznie podziękować za to, że przyjechaliście do nas, a najpierw poświęciliście mnóstwo czasu na zrobienie tego odpowiedniego zdjęcia. A myślę sobie, że wielkie słowa uznania należą się dla organizatorów i sponsorów. Dla pana nadleśniczego wielki ukłon. Myślę sobie, że ja także cenię ludzi, którzy uwielbiają przyrodę i naprawdę to są cenni ludzie i dobrzy ludzie. Myślę sobie, że należy podziękować pani dyrektor, pani osobiście i pracownikom, którzy włożyli wielki nakład w pracę, w przygotowanie tego jakże wspaniałego rozdania nagród. No i myślę sobie, że takim naszym zwyczajem bardzo dobrym jest, że media lokalne także sponsorują i finansują nagrody. Tego Państwu życzę przy następnym etapie. Dziękuję bardzo.
Ja chciałabym bardzo serdecznie podziękować jeszcze raz wszystkim uczestnikom tego konkursu, poprzednich konkursów, za zaangażowanie, właśnie za poświęcenie czasu, za przekazanie swojego dorobku do publikacji, do obejrzenia, myślę i zarażenia innych taką pasją. Dzieje się to już rodzinnie, jak Państwo zauważyliście, za co bardzo serdecznie dziękuję i zachęcam do jeszcze większego zaangażowania. Dziękuję bardzo serdecznie patronowi honorowemu i strategicznemu, można powiedzieć, sponsorowi tegoż konkursu, dla pana Zbigniewa Wełnińskiego. Tutaj gorące brawa, proszę. Dziękuję również bardzo serdecznie patronom medialnym. Dziękuję Tygodnikowi Człuchowskiemu, Telewizji Czarne i telewizji internetowej Remix Media. Dziękuję bardzo serdecznie i również za sponsoring i ufundowanie nagród i wybór swoich laureatów, bo chcę dodać, że media wybierały same swoich laureatów.
Spotkanie uświetnił występ wokalny solistek Czarneńskiego Centrum Kultury.
Na jednej z gwiazd, tam gdzie mieszka święty spokój, Znam kilka miejsc bez obłoków kraj. Zabierz mnie tam, choćby tylko raz do roku. Znajdź jakiś czar, chcę polecieć tam. Gdy chmurny i ponury czas, gdy kropi deszcz i pogoda psia, to wtedy zamykam oczy, w górę gnam do gwiazd. Czuję dotyk twoich rąk, to jakby promień w swe dłonie wziąć. Przenika szare obłoki, iskra szczęścia gra. A potem znów bezlitosny czas mnie budzi, pustka i śnieg, za oknami mgła. I trzeba pójść i roztopić w tłumie ludzi, nie dać się zjeść, zły przeczekać czas. Gdy chmurny i ponury czas, kropi deszcz i pogoda psia, to wtedy zamykam oczy, w górę gnam do gwiazd. Gdy czuję dotyk twoich rąk, to jakby promień w swe dłonie wziąć. Przenika szare obłoki, iskra szczęścia gra. Szare, szare myśli w areszt, szare, szare myśli precz, szarym, szarym nie daj wiary, szarym, szarym, jasne, jasne tylko te, niech spełnią się, drogowskazem będą, czekaj tam. Gołębie wszystkich placów wzywam was, z pomników Mickiewicza wszystkich miast, Sukiennic, placu Zgody i Times Square, Skleparza i Zerwijcie się. Na ziemi chcą zamienić oddech dym. Pomniki do szczęścia, lecz nie my. Dorosłe dzieci kwiaty dawno mają własny dom. Kto pójdzie śpiewać dziś, kto wzniesie dłoń. A to świat jak zdrowy sad, tyle słońca, pszczół i lat. Tyle ziarna róż w pejzaży gwiazd i smutku i jesieni. A to świat jak zdrowy sad, tyle róż orzechu gwiazd. Czy przed burzą zawsze, zawsze jest tak pięknie, tak pogodnie? Gołębie wszystkich krajów wzywam was. Z uliczek Kazimierza i z Notre Dame, z Picassa dłoni hen, ogromną kartki biel, do ludzi z wszystkich stron zerwijcie się. Niech skrzydeł waszych szum wypłoszy lęk, przegoni góry obaw z naszych serc. I znów jak dzieci kwiaty, choć już starszy Bóg nad światem, chodźmy śpiewać dziś i wznieśmy głos.
Świat mój pewnie najmniejszy, świat mój pewnie największy. Świat, co zmienił się w pożar, biegnę ugasić w morzach, biegnę ugasić w morzach. W morze biegnę płonąca, świat się we mnie zapalił, biegnę na Leci w fali. Pierwsze morze dziecięce, pełne łódek z papieru, w którym nie stało jeszcze kapitanów i sterów. Drugie morze zachłannie zatapia bez powodu. Po trzecim mew gromady wiodą statki do lądu, a gdzie to siódme morze? Jaki jest za nim ląd? Czy to daleko, czy to daleko, czy to daleko stąd? Czy to daleko, czy to daleko, czy to daleko stąd?
Spotkaniu towarzyszyła wystawa pokonkursowa. Zebrani goście mogli przyjrzeć się dokładniej wszystkim zgłoszonym do konkursu pracom. O swoich zdjęciach opowiedziała nam pani Hanna Zwolińska, laureatka nagrody przyznanej przez TV Czarne.
Wybór zdjęć był bardzo duży, ale zdecydowałam się na zdjęcie naszej żewnicy zimą. A to górne zdjęcie to są drzewa w bezpośrednim moim sąsiedztwie, gdzie chodzę po mleko. I w gospodarstwie są właśnie drzewo liściaste i piękne świerki. Natomiast to trzecie zdjęcie <laughs> to jest nasz wnuczek, który jest pół Hiszpanem i kiedy no już tutaj na tym zdjęciu on ma 1,5 roku, dla niego bałwan był już czymś szalenie egzotycznym, no widać, że nos z marchwi również. No i chciałam, żeby właśnie akurat nie tylko pejzaż, ale zdjęcie z jakąś osobą, no akurat wypadło, że to jest nasz wnuczek, że był na zdjęciu. Także cieszę się bardzo, że to zdjęcie akurat się spodobało, że mieszkaniec ciepłych krajów <laughs> został wyróżniony na zdjęciu Zimowe inspiracje.
Przez 2 tygodnie od zakończenia konkursu wystawę zdjęć można było obejrzeć w Zespole Szkół Ponadgimnazjalnych im. Jana Pawła II.
Dziękuję bardzo serdecznie gościom za przybycie. Dziękuję bardzo serdecznie swoim pracownikom. Dziękuję pani Litce, panu Karolowi i wszystkim tym, którzy przyczynili się w jakikolwiek sposób do przeprowadzenia, przygotowania i realizacji tego wspaniałego konkursu. Myślę, że zapraszam wszystkich bardzo serdecznie i o przekazanie informacji do wzięcia udziału w przyszłej edycji, czyli Inspirowanie się zimą w przyszłym roku 2014. Dziękuję bardzo serdecznie wszystkim.
Po zakończeniu konkursu fotograficznego Czarneńskie Centrum Kultury przygotowało coś dla najmłodszych. Przedszkolaki oraz uczniowie klas 1-3 mogą wziąć udział w konkursie plastycznym pod tytułem Powódź, pożar dniem czy nocą, strażak przychodzi Ci z pomocą. Regulamin konkursu dostępny jest na stronie www.cck.czarne.pl. Termin składania prac mija 11 maja. Zachęcamy do wzięcia udziału.